Moi drodzy, sam nie wierzę, że to robię, ale dzisiaj przetestujemy sobie mod do Subnautiki, który dodaje Gargantuan Lewiatana. Jak wiecie, już dawno temu na kanale ukończyłem serię z gry Subnautica. Wszystkie linki do playlisty znajdziecie w opisie. A ostatnio zauważyłem, że już na końcowych etapach produkcji jest mod do Subnautiki, tak zwany Return of the Ancients, który został zapowiedziany bodajże w roku 2020, bo jest to gigantyczne rozszerzenie od dużej grupy moderskiej, które ma do Subnautiki dodać m.in. właśnie omawianego tutaj często, zbyt często Gargantuan Lewiatana. Tak z ciekawości sobie akurat wbiłem, ponieważ zauważyłem, że strasznie dużo materiałów o nim wyświetla mi się na YouTubie i się tak zastanawiałem, czy ten mod już w końcu został wydany, czy to są jakby, wiecie, jakieś fejki, albo jest to jakieś wycieki, powiedzmy, z nielegalnych źródeł, może ktoś, a może jakiś leak faktycznie wyciekł, nie wiem. Ale ten mod poza Gargantuan Lewiatanem jeszcze w przyszłości ma dodawać inne, jak to twórca opisał, nieodkryte tajemnice, a także jakieś historie mają też dodać ten mod, bo nie tylko chodzi o Gargantuan Lewiatana, tylko chodzi o całe rozszerzenie fabularne. Ale dzisiaj, moi drodzy, i tak jak mówiłem wcześniej, sam nie wierzę, że to robię, ale dzisiaj przetestujemy sobie Gargantuan Lewiatana. Nie wiem, czy to jest dokładnie ten mod, który widzicie tutaj. Jestem aktualnie na warsztacie Steam, tutaj do Subnautiki i jest tutaj ten Gargantuan Lewiatan. Ten mod dodaje Gargantuan Lewiatan Subnautica, można go doradzać za pomocą Spawn Character Gargantuan Lewiatan, to jest oczywiście w konsoli, znalezionego w otchłani, czyli w strefie, tam wiecie, gdzie nic nie ma, gdzie spotykaliśmy te widmo Lewiatany. Jego umiejętności: regeneracja. Olbrzymi Lewiatan może zregenerować swoje rany w ciągu kilku sekund. Wynika to częściowo z wysokiego metabolizmu. Niemal niewrażliwość. Gargantuan Lewiatan jest odporny na większość konwencjonalnych ataków dzięki swojej wielkości i sprężystej skórze. Charakter bioelektryczny. Ma kilka narządów bioelektrycznych wzdłuż swojego ciała, które pozwalają mu wytwarzać energię elektryczną. Wytworzona energia elektryczna może różnić się od małych, ale szkodliwych zapasów do potężnych impulsów elektromagnetycznych. Zapsów czy zapasów? Nie wiem, może się tłumacz pomylił. Tak, no on ma tutaj nawet cały swój opis, ale wiadomo, to prawdopodobnie nikogo nie interesuje, ponieważ no nie jest to, na co zwykle będziemy zwracać uwagę spotykając go. Tak naprawdę najistotniejszym jego cechą jest oczywiście jego wielkość i jego głośność. I to najbardziej będzie wpływać na nasz mózg, kiedy będziemy mieli okazję go spotkać.
No tutaj takie aspekty walki z nim to <laughs> raczej nikt nie będzie zwracał na to uwagi. Wyświetlało mi się właśnie dużo shortsów, jak ludzie reagowali na to. A prawdopodobnie ja takie mam podejrzenie, że większość było udawane, no wiecie, jak to te shortsy na YouTubie, byleby, wiecie, jakieś wyświetlenia zyskać. Ale po prostu mnie to zaciekawiło i kurczę, fajnie by było tego Lewiatana zobaczyć na żywo. Oczywiście już go widzieliśmy, ponieważ, znaczy nie widzieliśmy go dokładnie, ponieważ w grze on nie występuje naturalnie. Jest tylko jedna scena w grze, gdzie możemy go zobaczyć i do dzisiaj sam nie wiem, czy to było od zawsze w tej grze, ponieważ z tego co pamiętam, w Subnautice, wiecie, dużo było historii na temat tego Gargantuan Lewiatana, ale z tego co pamiętam w Subnautice nie było oficjalnie Gargantuan Lewiatana, tylko jego concept art, który widzicie aktualnie na ekranie, to był pierwszy koncept, jak mógłby według jednego z użytkowników wyglądać Lewiatan, ponieważ wcześniej znaliśmy go tylko i wyłącznie ze szczątek, które można było znaleźć w Lost River. I z tego co wiem, nawet zostały, wiecie, zrobione pomiary, jaką, wiecie, szerokość i długość ma ten Lewiatan i faktycznie porównywalna jest do takiego właśnie gigantycznego osobnika, więc wiecie, nawet tutaj gracze wszystko wykminili. No i koncept art, który widzicie teraz na ekranie, on został wymyślony przez jednego z użytkowników. Mogę się mylić oczywiście, może źle przeczytałem, może ktoś, wiecie, na filmie się pomylił, może ja coś źle usłyszałem, ale wiecie, z tego co mi wiadomo, to jest pierwsza wizja właśnie tego Lewiatana. A jak wiemy, on również się znajduje w grze, wiecie, ten pełny już Lewiatan, który widzimy z modów. Można go spotkać w misji z Sunbeamem, gdzie właśnie jakby byliśmy na tej wyspie, chcieliśmy wyłączyć działo, ale nie mogliśmy go wyłączyć, bo nasza choroba była po prostu aktywna. No wiecie, ta choroba kara. Pierwszy koncept tego Lewiatana był właśnie stworzony przez jednego z użytkowników i na tym koncepcie wzorowali się twórcy właśnie moda Return of the Ancients. I ten mod, no, jest najbardziej chyba wyczekiwanym przeze mnie modem, ponieważ no, podoba mi się naprawdę ta biostruktura, tak to mogę nazwać, biostruktura, że wiecie, rozkład, można powiedzieć, świata w Subnautice, organizmy, które w nim żyją, jakie organizmy możemy spotkać i w ogóle wszystko, co jest pod wodą. Ja nie mam talasofobii, więc wiecie, ja tam się nie boję tych wszystkich lewiatanów czy tych crab squidów.
Gargantuan Lewiatana też wątpię, że się przestraszę, zwłaszcza że widziałem dużo filmów z nim na full sławkach i średnio mnie to, wiecie, poruszyło, ale chciałbym go spotkać na żywo, chciałbym zobaczyć, jak to jest, wiecie, grać w Subnautikę i jakby go spotkać. Więc sobie dzisiaj to przetestujemy. A tutaj, moi drodzy, mamy jakby główną stronę moda Return of the Ancients. Wybaczcie mi, że głos się zmienił, ale nagrywam nagrywam tą wstawkę parę dni po nagraniu tej poprzedniej, więc to, co słyszeliście wcześniej, było nagrane parę dni temu, a to dlatego, że chciałem się już po prostu zająć instalacją tego moda i zrobić sobie krótki research na temat właśnie tego Gargantuan Leviathan. I mamy tutaj właśnie główną stronę tego moda. To, co widzieliście poprzednio, już sobie sprawdziłem, to nie był w ogóle mod do Subnautiki. Jakby fajnie przedstawiał Lewiatana, ale to był mod do jakiejś innej gry, która też operuje w Akwenie, więc wydaje mi się, że ktoś tam po prostu chciał tego Gargantuan Lewiatana dodać. No i to była kompletnie inna gra, zwróćcie na to uwagę. Ale jesteśmy na głównej stronie, czyli tak naprawdę to jest miejsce. Linki oczywiście wszystkie macie w opisie do ModLoadera, ModManagera i innych tutaj rzeczy, które są potrzebne do instalacji tego. No i tutaj głównej strony. To jest główna strona moda Return of the Ancients, stworzonych właśnie przez ten zespół moderski, który właśnie opracował, jak widzicie, tego Gargantuan Lewiatana. No, w pełnej jakości go chyba tu nie zobaczymy. O, proszę. I z tego co wiem, można go tu spotkać w grze. No, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tutaj jest napisane, że mod ten koncentruje się głównie na Gargantuan Lewiatanie, no bo to jest demo, to jest wczesny dostęp, jak widzicie tutaj nie ma w ogóle, nie ma fabuły. Z tego co tu piszę, no story content, to jest demo build, żeby sobie prawdopodobnie tylko tego Gargantuan Lewiatana przetestować. No, jaram się jakby, moi drodzy, nie mam po prostu, nie mogę się doczekać, kiedy ten mod wyjdzie od razu, jeżeli ten mod będzie rozbudowany. To co fajne w tym modzie, że właśnie tak jak tutaj twórca opisuje, nie ma fabuły, czyli jak wiemy, będzie fabuła, prawdopodobnie skoro opisał to, no to będzie jakaś fabuła i to będzie fajne, takie rozwinięcie. Na pewno będę chciał sobie przejść i właśnie to o tym chciałem wam teraz wspomnieć, kiedy już Return of the Ancients ukończy jakby swoją produkcję, kiedy twórcy już wydadzą go pełnoprawnie, ja chciałbym rozpocząć na kanale drugi sezon z Subnautiki, właśnie na modach, na różnorakich modach. Wiem, że są jakieś mody dodające jakieś łodzie podwodne. Na pewno ten mod z większą ilością slotów, większą ilością craftingów, mapą, jakimiś tam rzeczami, które możemy znaleźć, nowymi potworami, poza właśnie tutaj omawianym Gargantuan Lewiatanem. Bym chciał sobie to wszystko powgrywać i przejść sobie ponownie na tę grę, ponieważ jak wiecie, już na kanale niedawno ukończyłem jedynkę i dwójkę w Below Zero w 24 odcinkach i podstawkę w 26 odcinkach, wszystkie ukończyłem na 100%, więc nic nie stoi mi na przeszkodzie, żeby sobie te gry po prostu zamodować i odpalić wam drugi sezon, ponieważ jaram się jak dzik tą grą. To jest druga gra, którą tak bardzo interesuję się pod względem modów, bo pierwszą to był oczywiście Minecraft i do dzisiaj pozostaje Minecraft. Bardzo lubiłem i lubię do dziś modować Minecrafta, a Subnautica jest właśnie drugą taką grą, którą zacząłem się mocno interesować, nawet bardziej niż Sons of the Forest czy Valheim, bo po prostu jara mnie ten świat, jara mnie to, co tutaj ludzie próbują dodać i powiem wam, jak bardzo mam talasofobię w realu, bo mam talasofobię, ale głównie ona ogranicza się do tego, co jakby widzimy w naszym świecie. Ale jak patrzę na świat Subnautiki, to mnie tutaj za bardzo nic nie rusza, bardziej po prostu podoba mi się, kocham po prostu to, co się dzieje. Fajnie się to wszystko tutaj ogląda, poznaje. Nie oddziałowuje to na mnie tak jak w IRL. Choć w IRL to nie widziałem za bardzo stworów, ale widziałem różne filmiki, jak to w głębinach wygląda. No i w sumie <laughs> jak widzę, co niektóre rzeczy się dzieją, to ja się boję nad oceany iść. No to po prostu tak mam, tak działa ta fobia. Ale tutaj w Subnautice no jestem po prostu ciekaw, co jeszcze ludzie wykminią. Ludzie, jak macie jakieś mody do Subnautiki, które polecacie mi, żebyśmy utworzyli naprawdę jakąś dobrą paczkę, piszcie w komentarzach wszyściutkie mody. I również zapraszam na nowo powstałego Discorda, którego ostatnio współtworzę z fajnym kanałem, dokładnie z Wojtkiem Dzierwą z kanału Bez Cenzury, linka macie w opisie. Tworzymy razem Discorda, głównie w oparciu właśnie o kanał Bez Cenzury, ale stałem się tam administratorem i można powiedzieć, że rozbudowałem ten Discord w ogóle do granic możliwości. Oczywiście to nie koniec rozbudowy, bo jeszcze będą tam różne inne rzeczy, ale możecie sobie wbić, znaleźć na pewno kanały, popisać ze mną na różne tematy i tak dalej, więc możecie wpadać. No i co? No z Subnautiką na pewno chciałbym tutaj związać troszeczkę kanał od tej strony bardziej fabularnej, bo zwykle sobie tutaj gramy, komentujemy i tak dalej, abym chciał tutaj troszeczkę sobie jakby poeksplorować, poeksperymentować z tym światem. Wybaczcie, jakbym nie umiem się wysłowić, ale tak jak mówię, parę dni po poprzednim nagraniu to nagrywam i no po prostu jestem pełen ekscytacji. Więc moi drodzy, ja już sobie tutaj wszystko przygotowałem. Mam tutaj, proszę bardzo, odpaloną Subnautikę. Mod Manager jest tutaj odpalony. Do tego pomiary tutaj temperatur zostawiłem, nie włączałem ich, bo może ktoś z Was byłby zainteresowany, jak ta gra sobie tutaj działa, jak wpływa na komputer. Jakby ja mam RTX 2080 Ti plus i5 12 generacji, 32 GB RAMu, 3600 MHz, więc zobaczymy, jak sobie poradzi ten komp z obciążeniem. Nie wiem, może Gargantuan Leviathan wpłynie jakoś na mój komputer, ale już jak widzicie, pozainstalowałem sobie tutaj różne modziki, jakieś mody biblioteczne, właśnie ten mod Return of the Ancients, wgrałem sobie ten mod Atlas, który dodaje tą łódź podwodną, Jakiś tutaj Vehicle Framework, wiem, że ludzie tutaj robią własne pojazdy, nawet widziałem łódź podwodną z GTA na stronie Nexus Mods, więc mówię tutaj o tym batyskafie całym z GTA 5. Więc no mapkę sobie zainstalowałem, jakieś inne mody, których tu nie widzę, może się ukryły pod postacią innych nazw. Ale moi drodzy, ja rozpoczynam nową grę i nie będę zaczynał teraz jakiejś serii czy coś, tylko po prostu skraftujemy sobie jakąś łódź podwodną, może tego Seamotha i pójdziemy sobie do otchłani, bo tak naprawdę nic z tym Lewiatanem nie jest... Nic z tym Lewiatanem w tej grze się nie dzieje, on po prostu pływa, możliwe, że nas atakuje, jakieś dźwięki z tego co widziałem wydaje, już ludzie go testowali, ale nie wiem czy, raczej chyba nic nie ma poza tym, więc sobie po prostu pójdziemy do otchłani i zobaczymy jak daleko trzeba popłynąć, żeby go spotkać. No i poprzyglądamy się mu trochę, wiem, że są też jakieś komendy, że można go zrespawnować. Mam nadzieję, że on się respi normalnie. Dobra, wybrałem sobie, moi drodzy, tryb kreatywny. Ta gra już się tak nie crashuje jak Below Zero, wydaje mi się, że z Below Zero jest jakiś problem. Z tego co widzę, w ogóle mi się chyba ustawienia zresetowały, nie? Zostały takie, jakie miałem wcześniej. Ja sobie tylko pole widzenia troszeczkę zwiększę, chyba wszyscy wiemy dlaczego. Ponieważ chciałbym, żeby tutaj jak najbardziej było to widać. Ja sobie od razu, moi drodzy, ściszę dialogi. Jakieś tam pierdoły, które tam to PDA do mnie gada. No dobra, widzę, że dostaliśmy startowy ekwipunek. Weźmy sobie konsolę pojazdów do ręki. No i co, kraftujemy sobie Seamotha. Ciekawe, czy ta łódź podwodna tu będzie. Patrzcie, jest platforma startowa Neptuna, ale tej łodzi podwodnej nie ma, więc wydaje mi się, że coś przekombinowałem, a może mody są niekompatybilne ze sobą. Dobra, bierzemy sobie tego Seamotha i wpłyniemy, moi drodzy, do otchłani. Mam nadzieję, że nie będę musiał go respić. Ale wiem, że mogę sobie mieć małego lewiatanka jako w formie takiego zwierzaczka. No powiem wam, stęskniłem się za jedynką. No jedynka jest dużo lepsza według mnie od Below Zero. Tak jak mówiłem, stawiałbym te gry bardziej na równi, bo to jest bardziej dodatek samodzielny to Below Zero. Ale wiecie, trochę boli mnie to, że nie ma jakiejś opcji, żeby to jakimś modem połączyć Below Zero z jedynką, nie? Że mamy opcję właśnie dostania się tutaj, bo z tego co wiem, akcja gry Below Zero dzieje się po drugiej stronie strefy krateru, czyli obszaru fabularnego w tej grze. Patrzcie, już zbliżamy się chyba do otchłani. Wiem, że ta akcja Below Zero dzieje się po drugiej stronie planety, na której jesteśmy, czyli gdzieś pod nami, tam po drugiej stronie pewnie jest ta właśnie zima, fabularnie. No i tak, kurczę, fajnie by było, jakby jakiś, może jest jakiś mod, który by to połączył, nie? Ale kurde, jedynka Seamoth i Cyklop, moi drodzy, Seamoth i Cyklop to jest coś pięknego. Tak mi tego brakowało w tym, no, wiecie. <laughs> O, patrzcie, jest Reaper, ale on mnie nie zaatakuje, bo jestem... Oho. Uhuhu. Uuu. Dobra, dokończę co mówiłem. Reaper mnie nie zaatakuje, bo jestem na trybie kreatywnym. Okej.
Płyniemy dalej. Podejrzewam, że pan Gargantuan Lewiatan będzie gdzieś na granicy tej mapy. Czekajcie, spróbuję wypłynąć. Dziwne dźwięki słyszę, ale to są... Czy to jest on? Nie, to jest Aurora, ja pierdolę. Już myślałem, że to jest on. Dobra, wypłyniemy gdzieś dalej po prostu, najdalej jak mogę. Dziwne dźwięki słychać, bo ta wielka muszla wydaje te takie, no to gówno, co tam sobie pływa, co nie atakuje nas. To też jest chyba, należy do klasy lewiatańskiej. Aha, okej. No powiem wam, mam lekko gęsią skórkę, pomimo tego, że Subnautica, że mnie tak nie wpływa, to jednak to, co słyszymy w słuchawkach, wydaje mi się, że bez tych dźwięków nie byłoby to aż takie straszne, ale te dźwięki po prostu jakby nakierowują psychikę na strach, coś w tym stylu. Aj, obstawiam, że no, muszę głębiej popłynąć. Ty gęsią skórkę mam, kurwa. O, ja jebie, nie spodziewałem się, że będę miał gęsią skórkę. Już taki FIFA Rafa myślałem, o shit. O shit. <laughs> O kurwa mać, to jest Ghost Lewiatan czy? Nie. O. To jest Ghost Lewiatan tylko. O, mam gęsią skórkę. Cofam to, co powiedziałem, nie jestem aż taki FIFA Rafa. Ja jebie. Co to ma być? Ale słyszycie te dźwięki w tle? To wygląda, jakby tu jakieś gigantyczne UFO po prostu dryfowało. Nie. Nie, nie ma takiej opcji. Ja muszę sobie ściszyć słuchawki o tak kilkanaście decybeli. Nie ma opcji. Zapomnijcie o tym, co mówiłem na początku tego filmu. Kłamałem. O. Patrzcie, patrzcie na to. Wow. Ja pierdzielę. Jak oni to zrobili, kurna. Patrzcie na to. Ja pierdziu. Ale to wygląda dobrze. Ale to naprawdę wygląda dobrze. Ja pierdzielę, ile oni nad tym modelem jego pracowali? Oho.
Encounter with an Apex class Leviathan R3700.
Pytań, czy on mnie chce zjeść?
Are you certain?
Nie, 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 nie. <laughs> Aż mi łzy z oczu lecą. Yeah, pierdziu.
Zostaw mnie, Baden. Co jest? Wyjebał mnie, patrzcie. Czy ja sobie... Nie. Ja pierdolę, w gębie jego jestem. Zostaw mnie, jestem na trybie kreatywnym. Ja pierdzielę, patrzcie. I to wygląda dosłownie jak z tego przylotu Sunbeama, nie? Dosłownie z bliska to wygląda. Ciekaw jestem, czy normalnie by teraz taka scenka z Sunbeamem była. Ja jebie. Ale to jest dobrze zrobione. Ej, naprawdę szacunek dla tego zespołu moderskiego. Normalnie animacje, wszystko, graficzka, ten model jest po prostu cudowny. Ja pierdzielę! Przecież to jest ogromne, to jest monstrum, kurwa. To jest większe niż myślałem. Z bliska. Myślę, że to będzie taka gigantyczna parówka, to jest, kurwa, nie wiem, gigantyczna kiełbasa. Ja jebie. No ale spoko, no to jest dobra, pierwsze wrażenie super. Ale już tak parę minut później, no już średnio mnie to rusza, ale spoko, naprawdę spoko, podoba mi się. Nie mogę się doczekać wyjścia tego moda. Tylko wiecie, mam nadzieję, że to nie będzie tak, że... Czekajcie, kawy się napiję. Ach, śmietankowe cappuccino. Mam nadzieję, że to nie będzie tak, że ten Gargantuan będzie tutaj tak po prostu sobie pływał, no bo, no wiecie, zwykle w grze nie mamy potrzeby płynięcia do Dead Zone'u, nie? Ja to nazywam Blue Hell. Ktoś mi kiedyś pod shortsem napisał, że to jest Dead Zone, czy tam The Void. Ja to nazywam Blue Hell, a to dlatego, że tak nazywały się na przykład ja na GTA San Andreas, na mitach GTA San Andreas się wychowywałem i właśnie to, co było pod mapą i poza mapą, to był właśnie Blue Hell. Ja to Blue Hellem nazywam, tak jak też niektóra część społeczności moderskiej. Mam nadzieję, że tutaj jakby nie mamy potrzeby normalnie w podstawce płynąć do Blue Hell, więc mam nadzieję, że ten, wiecie, tam w tym Blue Hell będzie coś, w tym Voidzie waszym całym Dead Zone. Będzie tam jakieś, nie wiem, miasteczko, czy jakaś, nie wiem, stacja, żeby, wiecie, ten... Nie bez powodu on może tu być, nie? Bo on może mieć za zadanie na przykład chronić tego miejsca, może być takim, wiecie, takim dodatkiem tutaj. Ale nie, no dobrze wygląda. Popłyńmy, jeszcze chciałbym go spotkać. Wychodzi na to, że on albo gdzieś głęboko, albo gdzieś dalej. Ciekawe, ile ich jest. Czy może być dwa obok siebie? Jak tu gówno widzę. O, patrzcie. Teleportował się. Oho, chyba jest obok mnie. Chyba pode mną. O, nie, to jest... Gdzie on jest? To jest Ghost Leviathan.
To mnie nie interesuje zbytnio. Gdzie jest Gargantuan Lewiatan? Cześć. Cześć, mordo. Chciałbym go zobaczyć od tyłu bardziej niż z bliska, bo z twarzy go znamy. Z twarzy on nie wygląda aż tak bardzo groźnie. Ale patrzcie na to. No płynie do mnie, mimo że jestem na kreatywnym, powinien mnie lekceważyć. Patrzcie, jaki on jest kurwa długi. Jest normalnie... On się nie kończy. Patrzcie, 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 można by było liczyć, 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 liczyć. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No kurna. To jest dalej, to jest jego ogon. Dopiero to był jego ogon. Patrzcie, jakie to jest gigantyczne. 78 stopni na karcie graficznej. 7, ile? 7000, 8000 zużycia gigaramu? Ciekawe, ile normalnie by było, jakbym tu był przy na przykład Ghost Lewiatanach. Ale wydaje mi się, że on nie wpływa za bardzo na komputer. Ja się zbytnio nie znam na tych wszystkich pomiarach i tak dalej. Mam to specjalnie, bo moja karta graficzna nawala ostatnio, trzeba ją wymienić. Ale patrzcie, jak to po prostu epicko wygląda, nie? Nie, przód mi się bardzo podoba akurat. Przód jest fajny, patrzcie, on się jeszcze tak robi taki piruet. No i idzie mnie zjeść, kurwa. On jest niemiły. No zostaw mnie, no. Coś ci zrobiłem? Ja sobie tu pływam. Chciałem się z tobą zaprzyjaźnić. No puszczaj mnie, no. No puszczaj. Aaaa. Ciekawe, co by było, jakbym wyszedł. Wyszłem.
Oxygen efficiency decreased.
Ja pierdzielę.
Passing 200 meters.
Ale ja nie słyszę, żeby on jakieś dźwięki wydawał.
Greatly decreased.
A i mam teraz słuchawki. Może w opcjach gdzieś to jest, patrzcie. Dźwięki otoczenia, dialogi, muzyka, może dźwięki otoczenia. A może tutaj w modach to będzie, czekajcie. Bo ja nie słyszę w ogóle jego. Gdzie on jest? Return of the Ancients. Warp to Base Key. B? Epicko, epickie, epickie to jest po prostu. Patrzcie. Patrzcie. Patrzcie na to.
Checking
Czy to jest piękne. To jest po prostu piękne.
Whatever you're doing is worth
To jest cudowne. Patrzcie, jak ten Seamoth leci. Nie, to ja tak płynę. To jest gigantyczne, naprawdę. Wielkie brawa i szacunek dla tego zespołu moderskiego. Naprawdę kocham was, chłopaki. Pewnie nigdy tego filmu nie obejrzycie, ale jest po prostu cudowny ten mod. Nie mogę się go doczekać. Ludzie, jeśli ten mod wyjdzie, spamcie mi w komentarzach. Pod jakimkolwiek filmem, jak będziecie wiedzieli już, że ten mod wyszedł pełnoprawnie, będziecie mieli jakieś specjalne informacje, to mi spamcie w komentarzach, odpalamy z tego serię. Mam nadzieję, że jakieś ciekawostki fabularne z tym będą związane. Ale to jest gigantyczne, patrzcie. To się nie wydaje takie ogromne, jak się patrzy z daleka, ale z bliska to naprawdę wygląda jak... Kurde, nie wiem, do czego by to porównać. Nie ma takiej istoty na naszej planecie. Jak to zajebiście wygląda, no patrzcie po prostu na to.
Przecież to jest cudowne. Nigdy się tak grą komputerową nie jarałem, a to jeszcze mod jest. Nawet takich pięknie wyglądających modów chyba do Minecrafta nie ma. A tu mamy piękny po prostu... Która gra, powiedzcie mi, która gra ma takiego potwora i to jeszcze z bliska widocznego? Przecież to jest mod, a nie coś, co twórca jakiś by zrobił. No, chyba że są takie gry, ale to jest po prostu cudowne. To jest po prostu piękne. Screena zrobię, ale to będzie w słabej jakości, to nie. Dobra, bo się już widać, za bardzo podniecam tym Gargantuan Lewiatanem, ale no ja powiedzmy się troszeczkę interesuję grami, jak one powstają i tak dalej. Nie do końca graniem w gry, bo też interesuję się tworzeniem gier i tak dalej. I siedziałem dużo w modelach, ale nigdy nie widziałem czegoś takiego. Ja wiecie, kiedyś miałem takie hobby, szukałem właśnie jakichś gier, które mają w sobie największe jakieś istoty na świecie, nie? Coś pokroju właśnie na przykład wąż z God of War'a, albo są takie starsze gry, też miały takich gigantycznych przeciwników, ale kurde, żeby było takich dużo gier, co mają właśnie takich olbrzymich rozmiarów przeciwniki, spotykane z bliska, które mają własne swoje zachowania. Po prostu coś pięknego. Gdzie on jest? O, chyba się do mnie zbliża. Patrzcie, jakie on dźwięki wydaje. O, płynie sobie. Dobra, moi drodzy, to ja sobie chyba w tym miejscu zakończę ten odcinek, bo ten mod nie ma nic tak naprawdę ciekawego do już pokazania. W ogóle tą mapę mam? Mam. Tylko mapa mi się wgrała, nie wiem, tamte mody są jakieś... No zobaczymy później, nie? Mam znajomego, który się tym specjalizuje, to może mi trochę pomoże. Ale jeszcze raz musimy go z bliska zobaczyć. No piękność po prostu, piękność. Piękność naprawdę. No, mam nadzieję, że twórcy dostaną zastrzyk gotówki na rozwój. Ale dobra, moi drodzy, ja sobie w tym miejscu chyba kończę, no bo co, będziemy tak pół godziny się gapić i podniecać tym Gargantuan Lewiatanem, no. Pierwsze wrażenie było super, aż gęsiej skórki dostałem, ale wiecie, to takie... Ja bym, kurde, podziwiał jako dzieło sztuki niż jakiegoś potwora, którego bym po prostu miał koszmary po nocach. Miód, moi drodzy. Dziękuję wam za oglądanie, tak jak mówiłem, jak macie jakieś... Widzicie, to jest nawet porównanie, to jest największy chyba gatunek Ghost Lewiatana, patrzcie, jakie to jest bydle. Jeżeli macie jakieś ciekawe mody, albo nie wiem, paczki modów, które byście mogli mi polecić do Subnautiki, może są jakieś paczki modów, które na przykład z Return of the Ancient, powiedzmy, współpracują z modem, albo są nastawione na to, żeby w przyszłości jakby mieć kompatybilność z tym modem. No to jak macie jakieś właśnie mody, piszcie komentarze. Zapraszam was na Discorda, bo naprawdę Discord jest zajebisty, brakuje tylko uczestników i osób. No i zobaczymy, co z tego wyniknie. Cześć.